Witajcie. Mamy tutaj notę Komisji Nauki Wiary Konferencji Episkopatu Polski odnośnie do nowego przekładu dynamicznego Pisma Świętego. I chciałbym Wam przytoczyć stanowisko Episkopatu Polski. Komisja Nauki Wiary Konferencji Episkopatu Polski odradza wiernym korzystania z nowego przekładu dynamicznego w indywidualnej i wspólnotowej lekturze. Ja Wam tylko przytoczę dwa fragmenty, które gdzieś najbardziej mi utkwiły w głowie po przeczytaniu tego. Episkopat Polski odnosi się w ten sposób. Publikacja ta nie spełnia naukowych norm przekładu dynamicznego, zawiera bowiem bardzo dużo błędów merytorycznych, w tym historycznych i lingwistycznych, a nawet ortograficznych. Tak to uzasadnia, ale mamy tutaj jeszcze jeden przykład. Myślę, że dla katolików będzie to znamienne. Tam możemy sobie przeczytać tak. Dobitnym przykładem są słowa o ustanowieniu Eucharystii, które istotnie zniekształcają przekaz biblijny. Jak czytamy. Potem wziął chleb i po dziękczynnej modlitwie porozrywał go na kawałki i rozdzielając między uczniów powiedział: oto moje ciało za was wydane. Wy zaś wydajcie owoc trwania we mnie. Później już po wieczerzy, wznosząc toast, powiedział: wznoszę ten toast za nowe przymierze. Jeżeli e, czytamy Pismo Święte, modlimy się, to już czytając samo to, wznosząc toast, powiedział: wznoszę ten toast za nowe przymierze, no to chyba nam wszystkim powinny już opaść ręce i zapalić się czerwona lampka. Jeżeli ktoś chce więcej argumentów i ogólnie całą opinię konferencji, Komisji Nauki Wiary Konferencji Episkopatu Polski, to zachęcam do przeczytania na ich stronie episkopat kropka p l.